Jaki jest związek pomiędzy funkcjonowaniem żołądka i zawałem serca? Nie mam odpowiedzi. A odpowiedź jest niezwykle prosta, ale to moglibyśmy do północy.
Ale to jak już teraz tak powiedziałeś, to to jedno zdanie przynajmniej dodaj.
Jedną z przyczyn powstania choroby wieńcowej, czyli powstania blaszki miażdżycowej, jedną z przyczyn, i to jedną z takich bardzo ważnych, ja bym powiedział nawet chyba wiodących, jest wysoki poziom homocysteiny. Wysoki poziom homocysteiny jest spowodowany niedoborem jednym z trzech elementów, witaminy B12, B6, kwasu foliowego. Jeżeli jednego z tych trzech elementów brak, będzie wysoki poziom homocysteiny. Teraz, jeżeli my wchłaniamy i jemy białka, to z tych białek, szczególnie właśnie w pokarmach mięsnych, mamy metioninę, z której organizm wytwarza właśnie między innymi homocysteinę, ale jako produkt uboczny, który on wyrzuca, ale mamy również witaminę B12. Jeśli ja te mechanizmy tłumaczę bardzo dokładnie na seminariach, teraz tak skracam bardzo mocno.
Tak, teraz tylko tak oczywiście jako pewna ogólna, ramowa informacja.
Jeśli jest żołądek niedokwaszony, nie ma witaminy B12, nie ma witaminy B12 na odpowiednim poziomie, poziom homocysteiny idzie do góry, poziom homocysteiny jest wysoki, bez względu na to, jaki jest poziom cholesterolu, bo wiadomo, cholesterol nigdy nie był, nie jest i nie będzie nigdy przyczyną miażdżycy, będzie wysoki poziom homocysteiny ze względu na niedokwaszenie żołądka i będzie za dużo. O, widzisz, dam ci przykład. W drodze do Wałbrzycha jedziemy i dzwoni telefon. Dzwoni pan z Irlandii, którego żona, i którego serdecznie pozdrawiam teraz, i jego żonę, <laughs> którego żona miała ogromne problemy z wieńcówką, dlatego że w jej systemie wieńcowym, a więc systemie tętnic zaopatrujących mięsień sercowy w krew, miała takie przyblokowania sięgające 95%.
Ojej, to już.
To już jej groziły bypassy, wiadomo, czym to grozi.
Tak.
Natomiast po chyba 3 czy 4 miesiącach stosowania tego, co tam gdzieś tam powiedziałem, pomogłem, bo nie leczę przecież, jest czysto, nie ma nic. Wszystko.
Słuchaj, to taki jakby na koniec tej rozmowy, no.
Poszło. A jeszcze tylko powiem, a jest to coś, co według medycyny akademickiej, jeżeli mi ktoś mówi, że ma, wiesz, no te zawały nas tak nękają, prawda?
Tak.
Co chwilę ktoś umiera.
Szczególnie w lecie.
Tak, jeżeli ktoś mi mówi, że ktoś ma miażdżycę naczyń wieńcowych serca i to jest koniec, trzeba bypass, trzeba zrobić stent, to ja mówię, to jest odwracalne. Ale wtedy ktoś mi mówi, ale mój lekarz mi powiedział, że to jest nieodwracalne. Powiedział, że nie jest odwracalne, bo on nie wie, jak odwrócić. Dlaczego? Dlatego, że środkami medycyny akademickiej się tego nie da zrobić.
Ale są inne substancje, powtarzam, substancje naturalne, nieszkodliwe, którymi stosując te substancje i troszkę dyscypliny od strony pacjenta, procesy miażdżycowe daleko posunięte da się odwrócić. Jeden z internautów chyba pod jednym z naszych filmików, już nie pamiętam, napisał, że to, co ja mówię, jest nieprawda, żeby w ciągu 2 miesięcy można było odwrócić procesy miażdżycowe w tętnicach wieńcowych, czyli to są te tętnice, które odżywiają mięsień sercowy, a jeżeli tam jest poważna blokada, no to mamy zawał. No to ja mam takich ludzi, u których odwrócił się proces miażdżycowy, tylko to u każdego człowieka inaczej wygląda.
Ten proces to jest udokumentowany.
Czasami trzeba czekać 4 miesiące, czasami 6 miesięcy, ale te zmiany pozytywne